Witam Was, tu MsMisterCraft. A dzisiaj chciałem zapowiedzieć nową serię fabularną Wii. Seria. Zapytacie się to jaka to seria? No, seria fabularna, jak już mówiłem. Dobra, to miała być niespodzianka. I to jest niespodzianka. Mam nadzieję, że się tego nie spodziewaliście. Nie miałem też trochę czasu do kompa, ponieważ miałem lekkie problemy z moją grą. Młody mi się psuł i tym podobne. Ale już do was wracam. Czekajcie. Już do was wracam na drugiego. Już do was wracam drugiego. I mam już wersję 1.3.1. Nareszcie nasza ukochana wersja 1.3. Tak, już wszystko jest. No to tak. Skoro już wszystko jest, to jeszcze jedno jest zastrzeżenie. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Ponieważ coś mnie rozłączyło, nie wiem co. Teraz są jakieś serwery powstały, o, udostępnij przez sieć lokalną. W ogóle to wszystko usunę. Jeszcze mam jedno do powiedzenia. Nasza ukochana seria zostaje autentycznie skasowana. Będziemy mieli nowy świat. Dlatego, bo... Czekajcie, cut! Dlatego, bo... No, trzeba mieć już nowy ten świat. Już nie możemy się kisić na tym jednym. No. Więc chciałem was poinformować, że nie będzie już dalej, będzie dalej toczona ta seria, tylko sezon drugi. Sezon drugi na Minecrafcie 1.3.1. Ta wersja wyszła dzisiaj. Czekajcie. I z tej okazji postanowiłem, że zrobię serię fabularną.
Będę potrzebował 20 osób lub więcej, jeżeli ktoś jeszcze się zgodzi. No. Tak. Czekajcie, bo jeszcze nie pamiętam, co ja miałem powiedzieć. A, właśnie. Macie czas do 30. 30 wybiorę... Nie, jakoś teraz będę wybierał 20 osób. Jeżeli się mi uda, to może będzie jeszcze więcej osób, bo mój serwer chyba będzie miał więcej slotów niż tylko 20, możliwe. Ale na początku same będą praktycznie 2-3 osoby lub 4. Maksymalnie. A więc to chyba było na tyle. A nie. Czekajcie. Jeżeli chcecie grać na tym wszystkim, zero modów. Tylko ja będę miał Too Many Items i będę rozdawał to wszystko, będziemy... Albo nie, tylko z Too Many Items, ponieważ będzie trzeba to wszystko zbudować, jeżeli mi pomożecie, to wszystko się zbuduje. Lub pobiorę mapkę z internetu. O Boże. Fabułę odgadniecie sami, gdy będziecie oglądać te filmiki. Na razie są teraz tylko castingi. No i tak. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba. No. Nie wiem, co już teraz jeszcze powiedzieć. I to wszystko. Jestem tak z tego szczęśliwy, no. I już nie mamy modów. No niestety nie ma już main packa. Już nie ma go, ponieważ nie ma go chyba na wersji 1.3.1, choć jeszcze tam trochę pomyszkuję. Jeżeli mi się uda, to może powróci main pack, który by mi się przydał do serii fabularnej. Dobra, to chyba będzie na tyle teraz na pewno, ponieważ już mam tego trochę dosyć, już niedługo wyjeżdżam już 10, no i na razie, no. Dobra, na razie mam nadzieję, że mieliście udane wakacje lub że będziecie mieli udane wakacje. Na razie.